To niesamowite, że połowa października już za nami, a ja mam dla Was kolejny jesienny haul szmateksowy. Zaczynamy! Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i na YouTubie dzielę się moją ogromną miłością do zakupów w second handzie. Na moim kanale znajdziecie takie odcinki jak haule szmateksowe, co można znaleźć w szmateksie, zakupy w second handzie, mój pierwszy raz w second handzie, w którym jeszcze nie byłam, oraz najnowsza seria, która pojawi się wkrótce, czyli second handy z danego miasta. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka, do Waszego ulubionego i mojego ulubionego oczywiście, bo to odcinek, w którym pokazuję Wam, co ostatnio udało mi się kupić w szmateksie razem ze stylówkami, a że mamy jesień, moją ukochaną porę roku, to oczywiście mamy dzisiaj haul jesienny. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Ok, zaczniemy na grubo, ponieważ rzecz, którą Wam za chwilę pokażę, to jedna z piękniejszych sukienek, jakie mam w swojej kolekcji. Z racji tego, że mój typ urody to zima, kolor pomarańczowy jak najbardziej mi pasuje. Przez lata go nie wybierałam. Od kilku lat, jak tylko rozpoczyna się jesień, to rozglądam się za pomarańczowymi akcentami i ubraniami. I jakiś czas temu wymyśliłam sobie, że strasznie, ale to strasznie chciałabym mieć sukienkę w pomarańczowo-czarną kratę. W second handach stacjonarnych nie udawało mi się takiej znaleźć, natomiast oczywiście na pomoc przyszło Vinted, czyli platforma online, na której można kupować rzeczy z drugiej ręki i sprzedawać. I znalazłam tą przepiękną flanelową sukienkę zakładaną z kopertowym dekoltem, odcinaną pod biustem, więc muszę ją ratować paskiem, obniżając trochę linię talii midi, więc idealna długość dla mojej sylwetki z problemem masywnych nóg. I miałam ją już na sobie ubraną, wystylizowałam ją, dodając do niej biały kołnierzyk zamiast naszyjnika, dodając ciężkie botki i beret albo kapelusz, bo oczywiście ja to bym najchętniej wychodziła w każdej stylizacji z kapeluszem, natomiast mam też dużo różnych innych nakryć głowy, które również lubię wykorzystywać. I wrzuciłam tą stylizację na swojego Instagrama. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie, to oczywiście link znajdziecie na dole, ponieważ na Instagramie nie tylko pokazuję Wam więcej materiałów takich lifestyle'owych, ale także pokazuję Wam sneak peek kolejnych odcinków, które się tutaj na YouTubie pojawiają oraz też dodatkowo pokazuję rzeczy, które kupiłam, których nie pokazuję tutaj. No jak wrzuciłam sobie tą stylówkę na stories, to mój Łukasz od razu do mnie napisał, że prześlicznie wyglądam i że fantastyczna jest ta sukienka i ja nie mogę się z nim nie zgodzić, ponieważ jest bajeczna. Jeśli chodzi o cenę, dałam za nią troszeczkę więcej, ponieważ na Vinted płacimy również za tak zwaną ochronę kupującego i ostatecznie zapłaciłam za nią 65 zł z wysyłką, więc jest to spora cena, natomiast wciąż nie tak wysoka jak w sieciówkach. Była ona nowiutka z papierowymi metkami. Przechodzimy do następnej rzeczy.
Jednym z moich ulubionych połączeń kolorystycznych jesienią jest tak zwany teal and orange, który jest wykorzystywany w filmie. Dosłownie oznacza to morski w połączeniu z pomarańczem. Ja lubię bardzo łączyć odcienie niebieskości z pomarańczem, chociażby dzisiaj mam na sobie jeansową katanę i spodnie w pomarańczową kratę. Nie widać, ale wiecie, o których mówię, bo już je Wam pokazywałam w poprzednich haulach. I żeby tą moją garderobę uzupełniać o kolory, postanowiłam dokupić coś niebieskiego, mocno jesiennego i mam ostatnią fazę na kamizelki. Uwielbiam białe koszule, uwielbiam półgolfy, więc uwielbiam i kamizelki, ponieważ bardzo fajnie można budować dzięki temu stylizację. I jest to kamizelka vintage, którą kupiłam na totalnej wyprzedzę? Okej. Na totalnej wyprzedaży w jednej z sieciówkowych second handów. Znowu się tam system sprzedażowy pozmieniał i teraz mamy na przykład tak, że w czwartki jest tam wszystko po 8 zł, po 9 zł. No i ta kamizelka kosztowała 8 zł. Jest w przepiękną, przepiękną kratę. Tutaj mamy wełnianą część, z tyłu mamy poliestrową część. Fantastycznie w połączeniu chociażby z błękitną koszulą, z białą koszulą, z półgolfem, można połączyć ze spódnicą, można połączyć ze spodniami, można spróbować nawet wystylizować ją z sukienką. Dodałabym jakieś ciężkie botki dla przełamania, kapelusz. Fajnie byłoby mieć na przykład niebieski kapelusz, muszę się chyba rozejrzeć za takim kapeluszem. Mógłby być czarny i można stworzyć naprawdę mnóstwo różnych jesiennych stylizacji. Przejdźmy do następnej rzeczy. No a skoro już o tych półgolfach wspomniałam, to nie byłabym sobą, gdybym oczywiście nie kupiła pomarańczowego półgolfiku. Może nie tyle jest on pomarańczowy, co nawet wpada w takie ceglaste odcienie, ale jest fantastyczny, super będzie pasował właśnie z tą kamizelką. Mogłabym go założyć do dzisiejszej stylizacji, do mojej jeansowej katany. Można go nałożyć, można go dać pod spód skórzanej kurtki. Możliwości jest naprawdę wiele. Jeśli chcesz budować swoją garderobę i tworzyć stylizacje warstwowe, to jeśli chodzi o półgolfy, golfy to jest absolutny must have z cienkich materiałów bawełnianych, wiskozowych. Właśnie na bazie takich półgolfów można tworzyć świetne stylizacje, można ten golf dać pod koszulę, można dać pod marynarkę. Możliwości jest naprawdę wiele. Klasycznie Bella rozrabia. Jak tylko kamera się włącza, to Bella się też włącza. Dzień dobry. Chcieliście więcej kota, proszę. Halo! Drugi tu siedzi na dole, bo mam tutaj krzesło z wszystkimi rzeczami odłożonymi i Leja stwierdziła, że będzie pilnować tych wszystkich rzeczy. Nie, Lejutku? Okej, przechodzimy do następnej markowej perełki. Mam w swojej kolekcji chyba od 2 lat, a może od roku? Chyba od 2 lat. Ołówkową spódnicę w zielono-granatową kratę, którą uwielbiam i jesienią noszę ją praktycznie do wszystkiego. Do zielonego swetra, do granatowego swetra, do golfów, do koszuli. Możliwości jest ponownie bardzo wiele. Natomiast wymyśliłam sobie jakiś czas temu, że świetnie byłoby zrobić taki look, który będzie przypominał bardziej sukienkę, czyli szukałam albo swetra w podobny print, albo bluzki w podobny print, a ostatecznie trafiłam na koszulę, która ma dosłownie identyczny print. Jest to koszula nie byle jaka, ponieważ jest to RALPH LAURENT. Wow, to jest moja pierwsza rzecz tego projektanta. Przepiękne kolory. Nie widać tego tak super dokładnie na filmie, ale na pewno na Instagramie Wam na relacji pokażę dokładniej. To z tą spódnicą prezentuje się rewelacyjnie i to kupiłam dosłownie w second handzie, w którym nigdy wcześniej nie byłam. Odcinek wstecz od tego możecie sobie zobaczyć. Pojechałam do Bytomia, do second handu, który mijałam cały czas, w którym nigdy nie byłam i właśnie znalazłam tam tą koszulę za hello 22 zł. Ale to nie wszystko, co tam kupiłam. W odcinku za tydzień będzie haul szmateksowy halloweenowy, ponieważ ten odcinek w właśnie zakupy w second handzie, moje pierwsze były bardzo takie halloweenowe i w poprzednim odcinku pokażę Wam bardziej halloweenowe stylizacje, więc żeby tego nie przegapić, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Następna rzecz to taki mały bonus, ponieważ będąc ostatnio w Chorzowie, w moim mieście rodzinnym, wstąpiłam do takiego second handu butikowego i kupiłam Łukaszowi koszulę w czarno-zieloną kratę. Jesień to sezon na kratę, ale myślę, że spokojnie też gdzieś ukradnę Łukaszowi tą oversize'ową koszulę i wystylizuję ją z czymś obcisłym pod spodem. Na pewno pokażę Wam takie stylówki na moim TikToku lub na Instagramie. Linki w opisie. Przejdźmy do następnej rzeczy. Rzeczy, której nie lubię kupować w second handzie, elementu garderoby, to spodnie. Ostatnio miałam faktycznie dużo szczęścia i znalazłam bez mierzenia, je w ogóle kupiłam, mega. Spodnie, które mam teraz na sobie w pomarańczowo-granatową kratę, znacie już doskonale z moich social mediów oraz tu z odcinka na YouTubie. Natomiast teraz też postanowiłam jednak zerknąć na dział ze spodniami, będąc w sieciówkowym second handzie na tej totalnej wyprzedaży i postanowiłam kupić te super brązowe spodnie ponownie bez mierzenia. I to są takie spodnie ala zamszowe z guzikami, z rozszerzaną nogawką 7/8. I powiem tak, nie leżą one idealnie tak same w sobie, nie wyszczuplają absolutnie, ale też nie zawsze o to chodzi, żeby spodnie nas wyszczuplały. Fajnie jest mieć też element garderoby, którym można się pobawić, który rzuca nam wyzwania, który pozwala na tą naszą kreatywność. I myślę, że spokojnie uda mi się te spodnie wystylizować w jakiś naprawdę ciekawy sposób. Jednak jesienią nie lubię sięgać po czerni, chyba że mamy sezon halloweenowy. Natomiast jesienią lubię kolory właśnie niebieskie, pomarańczowe, które idealnie uzupełniają się z kolorem brązowym, a jednak tego brązu w mojej kolekcji, w mojej garderobie jest niewiele. Także bardzo się cieszę, że udało się kupić te spodnie. A skoro już o Halloween wspomniałam, to dzisiaj, jak widzicie ten odcinek, to mija To mija drugi tydzień października, co oznacza, że rozpoczyna się trzeci tydzień października. Dla mnie to oznacza początek Halloween, który u mnie trwa do końca listopada i za tydzień w odcinku będzie haul szmateksowy, bo kupiłam o wiele więcej rzeczy. Natomiast będą to rzeczy inspirowane stricte już Halloween, nie jesienią, także stay tuned, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału oraz zostawcie po sobie znak w komentarzu, dajcie znać, która z tych rzeczy podobała Wam się najbardziej. Jeśli chcesz spędzić jeszcze chwilę ze mną, to kliknij film wyświetlany po mojej prawej stronie i zobacz, co udało mi się znaleźć ostatnio w moim pierwszym razie w second handzie w Bytomiu. Do zobaczenia za tydzień. Hej!